Cześć, witajcie, z tej strony Troiks dwadzieścia jeden. Dzisiaj sobie zagramy w Buckshot Roulette. Gierka chyba każdemu dobrze znana, nie potrzebuje żadnego tłumaczenia. Po prostu lubimy hazard. Zaczynamy. Yy, wydaje mi się, że raczej one shot odcinek. <laughs> Tylko żeby pokazać. Sam też chciałbym spróbować troszeczkę tą, bo co innego co innego zagrać, bo inaczej by się do wybory dokonywało. Yy, Więc no co? Każdemu dobrze znana rzecz. Wchodzimy z kopa. Podpisujemy oświadczenie, no dobra. Dawaj. Enter name. Dobrze. T R O I K S. Troiks, idealnie. Dobrze. E, wydaje mi się, że wygramy to raczej. Ja podobno mam zawsze szczęście. Jeden ostry, dwa ślepe. Ze ślepych... Nie, to nie są nawet ślepe. Bo ślepą też się da zabić. To raczej jest... Yy... Ta. Jak ona się nazywa? Yy, amunicja treningowa. No dobra. Krupier. Czy ja? pięćdziesiąt pięćdziesiąt powiedziałbym. No dobra, no to co? Dwa do jednego wybierz kolego. Uuuu. <laughs> You are dead. Kto by pomyślał? E, teraz już masz puste, paniaku. Dobra, kolejna tura. trzy na dwa. Czyli powinniśmy próbować strzelać w niego. Ale on pierwszy strzela. Take it. Oh fuck, <laughs> o nie. Czyli albo będzie teraz real, albo będzie teraz... Ajajajaj, strzeli w nas. Fuck. Ostrożnie. Uuu. Nadal powinniśmy w niego. Wierzę, że powinniśmy w niego strzelić. Dokładnie. Po prostu większy szacunek był. Szacunek co ja gadam. Większa szansa. Jedna tura za nami. O, i o to mi chodziło. O, teraz zaczynamy grę.
Okej. No, fajnie, fajnie, tylko że jeden jeden. Jeden ostry, jeden ślepy. On ma H P. Dobra, zobaczymy. Fuck! On ma ślepy. A, nie mam szczęścia. Aczkolwiek potrzebuję... O! No. No dobra. Fajeczka, żeby się wyleczyć. Dwa ostre, dwa ślepe. Czyli znowu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zapalmy sobie maska filterka. Okej. Rozwalmy. Dokładnie. Tak, wiemy, że mamy to do siebie. I statystycznie mamy większą szansę, żeby zbra- Także pora mu pokazać co nieco. Chyba że będzie nadal ślepy, to wtedy będę wkurzony. No ale wiecie, hazard. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Może się wyleczyć do pełna teraz, ale śmieć. O nie. O nie, ale nas wykiwała. Ale ma R M G. On się do pełna. I za sekundkę, wiecie, sobie obetnie lufę i mamy dwa. Ale dobrą rundę ma. Co cholera. Gnoju. No, miał naprawdę dobrą rundę. O. Dobra, kajdany. Ile? trzy na dwa. Więc tak, co może zrobić? Wydaje mi się, że chcemy sobie spalić przede wszystkim. Eee... Założymy mu kajdany. Strzelimy. Jeżeli pusty, to pusty. Jeżeli nie, to nie.
Dobra. Um, strzeliliśmy, czyli fifty fifty. Fuck it, próbujemy na siebie. Cholera, no. Skąd ja wiedziałem, że powinienem to zrobić? I co? I pewnie teraz pustego wywali. Dokładnie, i teraz mu został pełny. Nie, pusty. O cholera. fifty fifty teraz. O cholera. No i strzelamy. Albo tak, albo tak. O kurwa. Shit! Life could be dream. Na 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 life could... O Jezus, to był ostatni nabój. Ale kurczę, teraz to się może skończyć zaraz praktycznie. Ech, dobrze. trzy na trzy. Lecimy. Jest za duże ryzyko, żeby teraz tego nie zrobić. Eee, robimy tak. Krupiera, bo i tak mamy. Dobra. On nas może zabić jednym strzałem. I jeszcze raz. O fuck, pusty. Dobra, teraz kajdany mu zszedły. Ale jak to matura. O shit. Pusty. Cwaniak. O nie. O nie. Ty cholero jedna. Wygrał to. Well, fuck. No i trzeba próbować jeszcze raz. Hello there. Druga tura. Fajnie, no to zaczynam od drugiej tury. Dobra, kajdany. Fajeczka. Ile? jeden jeden, fifty fifty. Czyli jeżeli zacznę ja, no to powiem wam tak, robimy tak, tak. Strzelamy, to jest one one. To są dwa pewniaki.
Maszkaro, twój paskudny ryj. Ej, nie uleczyło nas do pełna. Myślałem, że mamy, możemy mieć pięć. A, shit. Zmarnowałem wszystko. Kajdany. O, i to mi się podoba. Jest ostre. Piwko. Zobaczmy, ile przejdzie. A, okej. Zrobimy tak. Fuck. No to już nie ma tych. Nie ma... E... Po co to robi? Trochę głupio. No strasznie głupio. Zostały mu dwa blanki. Ale się leczy. Dobra. Znowu kajdany. No i... dwa na trzy. trzy na dwa. Jeżeli dobrze to ugram, zrobimy tak. Tak. Mm. Tak. Dobra. pięćdziesiąt pięćdziesiąt było. Eee, zrobimy sobie teraz tak. I bawimy się dalej. Dobrze. I zostało jeden jeden. No, spodziewałem się takiego. Ale teraz albo może strzelić w nas, albo w siebie. I ma jeden jeden zostanie. Fuck, fany. Jeżeli teraz nas trafi i będzie zamiana, to będzie do dupy. Fuck.
Kajdany. Mam troszeczkę lepiej od niego. W zależności co on dostanie. O! O! Bardzo dobrze. Trzy ostre, trzy ślepe. Z czego nawet jeżeli się wyleczę... Mhm. Eee... Fuck it. Zobaczymy. Uuu. Fuck you, man. Trzecia tura się zaczyna. Teraz będzie ciężko. A ja mówię, ja mam dosyć szczęścia. Pomijając ten mam, małą przegraną. Wiem, że jest dodatkowy tryb, że tam jest więcej rzeczy, ale chciałem po prostu zrobić taki basic. Teraz zaczyna się zabawa. Cztery przedmiotów. Okej. No, uważam się, że mamy dosyć dobrze. Wiesz, co mam robić, dokładnie. E, powiem tak, możemy zaryzykować, aczkolwiek do tego mamy itemki. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. W siebie. Zobaczymy. Mamy czym się leczyć. Dokładnie. No to synek. Dwa, dwa serduszka, żegnaj. Okej. Jeszcze tak dwa razy i koniec po gościu. Aczkolwiek może się zmienić. No, dobre. Dobre przedmioty ma. Dobra. Okej. O i... Oj, oj, oj. Bardzo fajnie. Ile? cztery na cztery. Czyli tak, nie wiem, piętnaście procent? Eee, używam wszystkiego. Dokładnie. On się może zaraz wyleczyć, aczkolwiek.
Okej. Dobra, wyleczy się dwa razy pewnie. A, i mogłem użyć tego. Mhm. Czyli strzelać będzie. Jeszcze sobie zapali. Dokładnie. Jeszcze się wyleczy. No, całą turę użyję. No, się wyleczył z tego. Prawie, że. Ale to dobrze. Jeszcze jego tura. No, on musiał, będzie miał dużego farta, jeżeli ponownie do mnie strzeli. Fuck. Bardzo dużego farta ma. Dobra, leczymy się. Też nie jesteśmy, że tak powiem, w dupie. Kajdany. Byłby tak, raz, dwa, w siebie. Dobra. Zobaczmy, jaki jest teraz. Byłbym... No dokładnie, się domyślał. W siebie? Teraz jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt. I dorzucimy. Nie, już kajdan nie dorzucimy. Dawaj w niego. Pusty. Fuck. Oddałem mu naładowaną strzelbę. Albo i nie. Dobra. Stan igła. Zero miał. Liczyć naboje trzeba. Okej. To wyciągamy. Kajdany. Okej. O. O, o, jest. Stabi. O ja pierdzielę, o ma. trzy na dwa. W siebie. Zobaczmy. No jak się trafię, to się trafię. Ale mam się czym wyleczyć.
Zobaczmy. Pusty. Dobra, zobaczymy. Okej. Jeden jeden zostało z nabojami. Albo jest załadowana, albo nie jest. On o tym będzie wiedział i tak. Dobra, pusty. Nie musiał tego robić. Mógł tak naprawdę strzelić. Zaoszczędziłby sobie tą. Ale mógł się chcieć pozbyć. Dobra, dwa serduszka spada, jedno odnowimy. Kolejne fajki bym przytulił. No, powiedzmy. Fajki też ma. cztery na dwa. Tu się zabawa zaczyna. Kajdany. No, będziemy chyba kończyć będę to. Eee, więc tak. Większa szansa jest, że jest nabój niż nie. Tak. Teraz mamy jeszcze raz. Albo będzie, albo nie będzie. Trudno. Dobra. Jedno serduszko ma. No to jego tura może nas wykończyć troszeczkę. Kajdanki oczywiście. Zobaczę, jaki ma nabój. Jeżeli ma czysty, to zostaną nam tylko dwa T. Okej. Wyleczy się, ale to już mu nic nie da. Teraz strzelił nas za dwa. Pytanie, czy jeszcze z tego się odnowimy. Dobra. Też nas odcina. Nie, no to jest jeden. No ale teoretycznie mamy jeszcze dwie.
Dobra, kajdany. Jeżeli dobrze liczyłem, z, yy, to się żegnamy. Dokładnie. No dokładnie, wiedziałem. Wystarczyło tylko liczyć naboje. A, w końcu mogę kupić więcej karabinów A S G i fumosów. No i strzelbę mamy ze sobą. Zobaczcie jeszcze. Beat the game. W dwadzieścia trzy minuty. dwadzieścia dwa. Eee. sześćdziesiąt dwa tysiące. Litry wypiłem piwa. Nawet litra nie wypiłem. Odblokowano tryb podwójna stawka albo nic. Double it or nothing, tak zwane pewnie. Ale co mogę powiedzieć? Szybka, prosta gra. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku z jakiejś innej takiej gierki jednoodcinkowej. Także miłego dnia. Hej!